Dzień dobry, cześć i czołem. Witam was bardzo. Ja jestem Delfin, witam was w kolejnym odcinku z Roblox Phantom Forces, słuchajcie. Idź mi stąd! Dobra, nie było tematu. E, <laughs> tak, kolejny odcinek z z Phantomika po naszej jakże długiej przerwie. Już nie pamiętam, jak się gra i jaką bronią. Dajcie coś prostego. A N M? O, różowy kałaszek oczywiście. Shotgunik. No w sumie. Nie ma co kupować na razie tych ulepszeń. Trzeba po prostu iść tak, jak się odblokowuje. Wystraszyłem się. <laughs> Aż podskoczyłem na krześle, dobra. Czysto? Przydałby się jakiś bardziej maszynowy pist- pistolet maszynowy. Gloczek, no tak, przecież jest osiemnastka chyba. No z tej odległości to co ja mu zrobię, no właśnie. Niewiele. Jakby się ktoś zastanawiał nad odpowiedzią. Niewiele. O, no proszę. Naprawdę. Ale bicik z tyłu, co nie? W tle leci. Bęgerek. Zawsze mam stres, jak przebiegam koło jakichś okien takich czy coś, że coś mi zaraz wyskoczy z tego okna ktoś. I mnie wyjaśni po całości. Ale to jest słabe. <laughs> Po tym czasie. Nie, żebym kiedyś był dobry, ale bo jestem jeszcze gorszy niż byłem, no właśnie. Mam wrażenie, że... Co jest to? Czemu to jest takie czułe? Boże! No ja nie mogę na taką czułości. Skończyło się? Chyba to. Czy co jest? A nie. Nie wiem, co się stało, dobra. No comment that, please. <laughs> To jest sobie mocne, bo chyba dwoma zabija w ciało, a jednym w banie? Nie wiem. Liczyłem, że się schowam. Głupi jestem. Dobra. Ja do tego nie miałem przypadkiem czegoś? No właśnie. Strzelaj! Czemu nie strzelał? No nie wierzę. Dobra. Leć do góry. Do góry, nie na dół. Swojego zobaczyłem tylko. Dobra, głupi jestem. Ja się gdzieś muszę zaczaić z tym. Na spokojnie. To ja w sumie? Jakbym znalazł jakiegoś przestrzał, tak wiecie, przez cały budynek. Wiecie, o co mi chodzi? No także, o, że takie... Jak oni mają tą taką swoją dziurę, gdzie wyskakują na dół, co nie? To tak przez tą dziurę, żeby było tylko takie piu piu. No zestrzel go! No nie wierzę, nie no. Ale dałem ciała teraz. O Jezu, aż wstyd. Nie, nie było tego, nie patrzcie.
Jednego się udało tylko, dobra. Jakim cudem? Nie będę pytał.
It's all about humanity. It's all about humanity.
Aj, dwóch przybiegło, czy trzech nawet, dobra. Ale było dobrze. Dawaj do góry, to mój, co nie? To mój? Aj! Dobra, kilku padło. O, jest, już prawie się wyrównało. <laughs> O nie. Jestem w ogóle w pomarańczowych, no to trochę przegrywamy. Do góry? O nie.
No, a, no jaka jest na to szansa, że akurat jak sobie pójdę, to będzie tam, no nie, no nie wierzę, no to są żarty jakieś, to jestem trollowany, to na każdym kroku normalnie, no halo, no. Teraz, teraz mi robię totalne oro. No i wyszło. Nie, dobra, nie teraz, za chwilę. O, uwaga. Teraz się odradzam i robię totalne oro. Ja nawet broń zmieniam po to. Słuchajcie, biorę kałaszka. I robię teraz totalne oro. No i wyszło jak zawsze. Miało być oro, wyszło jak zawsze, super. Mm. Delfin spokojnie, wdech i wydech. W sumie. Czym mam tu wzięte jako drugie? No w sumie. W sumie? Why not? No dobra, to było głupie, co zrobiłem, nie no. O. Kończ wstydu oszczędź. Case inventory, mam coś tu otwarcia? Ile? dwieście. W sumie? Dobra, skrzynka. Dawaj, dla widza. I uwaga, uwaga. Dałem za to trzysta dolców. Bez komentarza, tak? Stać mnie jeszcze? A. Open. Stówka. Dobra, dawaj. Uff. Dobra. Trzymajcie kciuki, kochani. Dawać, dawać, dawać. Skrzyneczko, skrzyneczko. Przynajmniej do broni, jakiej używam, co nie? Chociaż tyle. Equip. Pokaż. No. No dobra, słuchajcie, no tym smutnym akcentem, że dalej nie umiem, ale przynajmniej jestem, co nie? Kończymy. Więc co mam wam powiedzieć? Łapkujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam, no i cześć!